Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym teleturnieju Literaki. Dzisiaj zmierzą się dwóch podstawowych naszych tutaj uczestników tego kanału RaKuuu YouTube. Po pierwsze, RaKuuu Oficial! Brawo! Po drugie, ktoś, kto jest tutaj bossem, przynajmniej tak się uważa. Boss numer jeden, czyli RaKuuu, druga osobowość. Dobra, dobra, okej, znam go. Czemu siedzimy obok siebie? Jak to jest zrobione? Brawo! Dzisiaj zmierzą się w zabawie zwanej Literaki. Dowiemy się, kto z nich jest najlepszy, a kto z nich jest najgorszy. Zabawa polega na tym, że będę im mówił słowo, a oni będą musieli je przeliterować. Ten, kto wygra, wygra dostęp do tego kanału. Albo i nie. A druga osoba, która przegra, będzie musiała zrobić coś, czego... A, zostawię to na potem. Dobrze, zaczynajmy. Najpierw zaczyna RaKuuu Oficial. RaKuuu, przeliteruj mi słowo resublimacja. Literaki? Okej, dobra. Resublimacja. R U zamknięte P L J N A C I A. Re, resublimacja. No niestety, no niestety nie udało ci się. Siadaj. Mm. Teraz słowo dostanie drugi człowiek, czyli RaKuuu, druga osobowość. Twoje słowo to kot. Kot. K O T. Brawo! Proszę Państwa, cóż za niesamowite umiejętności. Tego bym się nie spodziewał. Dobrze, druga runda. RaKuuu Oficial. RaKuuu Oficial. Powiedz mi wyimaginowany. Wyimaginowany. W, w I V Y M A G, O, G, W, A, N, Y. Wyimaginowany. Nasz uczestnik ewidentnie nie przygotował się do tego zadania. Dobrze, raku numer dwa. Powiedz mi słowo pies. <laughs> Mam pewne podejrzenia, że chyba on dostaje łatwiejsze, albo ja... Yy... Pies. P, I, E, S. Brawo, brawo, brawo. Przechodzimy do trzeciej rundy. Dobrze, Raku, powiedz mi słowo utożsamić. Utożsamić. U, T, O, R, Z z kropką, A, M, I, Ć. Utożsamić. No nie, niestety, znowu się nie udało. Teraz powie nam drugi raku słowo mysz. Mysz. My, y, szy. Mysz. Mysz. Dobry jest, dobry, dobry jest, no dobry. W takim razie mamy zwycięzcę, a zwycięzca nie dostaje nic, totalnie nic, bo to są moje zasady i ja je ustalam, ale za to przegrany będzie musiał zatańczyć.
Dziękuję bardzo za uwagę. Był to teleturniej Literaki. Mam nadzieję, że wkrótce powstanie nowy teleturniej. Jeżeli Wam się podoba tego typu teleturnieje i takie typu materiały, to oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania, do zalajkowania i wkrótce zobaczycie coś nowego. A ja się z Wami żegnam. Strzałeczka.